Witajcie. Maja Szczęsna. Wakacje tuż, tuż. Pojedziecie na pewno nad morze, w góry, nad jeziora i z pewnością będziecie chodzić po lesie. Jednak musicie pamiętać, że w lesie obowiązują zasady, których należy bezwzględnie przestrzegać. I o tym porozmawiamy dzisiaj z panią Lidią Kmiecińską z Nadleśnictwa Gryfino.
Co skłoniło Panią do podjęcia pracy leśnika?
Przede wszystkim fakt, że jest to niezwykle ciekawa praca. Ona jednocześnie pozwala na obcowanie z przyrodą, z lasem. Z drugiej strony też daje możliwość poznawania ludzi, bardzo ciekawych niekiedy ludzi. No i oczywiście wbrew pozorom nie jest łatwą pracą. W takie dni jak dzisiaj, w piękną słoneczną pogodę jest bardzo sympatycznie, natomiast zimą, kiedy spada temperatura albo kiedy pada deszcz, to ta praca miewa też takie, powiedziałabym, trochę gorsze zabarwienie. Natomiast wynagrodzeniem za to jest na pewno śpiew ptaków. Dzisiaj go słyszymy, jesteśmy chwilę w lesie i to, że jesteśmy szczęśliwi ogólnie jako leśnicy, bo pamiętajmy, że takie przejście po lesie to z jednej strony praca, ale z drugiej strony też ogromny relaks, więc przede wszystkim ciekawość przyrody, odkrywania tajników przyrody, to było chyba to, co sprawiło, że zainteresowałam się tym zawodem. Skończyłam studia, no i też muszę przyznać, że sama nauka w szkole, studia tak naprawdę nie dają jeszcze tej ogromnej wiedzy, jaką daje praktyka.
Jak się mamy ubrać do lasu?
Alu, ja myślę, że Ty jesteś dzisiaj idealnie ubrana na wycieczkę do lasu, czyli masz na sobie bluzę z długim rękawkiem, masz długie spodnie i wygodne buty. Musimy pamiętać o tym, że w lesie musi nam być wygodnie. Jeżeli chcemy ubrać buty, to na pewno muszą być dostosowane do terenu. Trudno byłoby się poruszać w lesie w sandałkach albo w klapkach, prawda? Czyli wygodne buty to jest podstawa, zwłaszcza jeżeli wybieramy się na długą pieszą wycieczkę. Pamiętajmy, że w lesie może nagle zrobić się chłodno, bo na przykład spadnie deszcz, więc warto mieć przy sobie coś przeciwdeszczowego, ale też na przykład bluzę właśnie z długim rękawem, którą można się otulić, gdy się zrobi chłodniej.
Czapka to też jest dobry pomysł. Pamiętajmy, żeby zabrać ze sobą oprócz tych ciuchów, tego ekwipunku również coś, co pomoże nam odstraszyć na przykład komary. Jeżeli nie lubimy towarzystwa chmary komarów, pamiętajmy o jakichś środkach, które pomogą nam się przed nimi obronić. W związku z tym, planując wycieczkę do lasu, czy gdziekolwiek w plener, pamiętajmy, że pogoda może się nagle zmienić i z pięknego, ciepłego, słonecznego dnia, w którym wyruszamy z domu, nagle może zrobić się dzień pochmurny, deszczowy. W związku z tym zawsze musimy być przygotowani na różne warianty.
Jak powinniśmy zachowywać się w lesie?
Ja myślę, że odpowiedź na to pytanie powinniśmy zacząć od bardzo ważnego słowa: odpowiedzialność. Powinniśmy być odpowiedzialni nie tylko w stosunku do tego wspaniałego dobrostanu przyrodniczego, w którym będziemy, ale również w stosunku do siebie, do naszego bezpieczeństwa i innych użytkowników lasu. Czego nie powinniśmy robić? Przed nami wakacje, więc zacznijmy od tych najważniejszych elementów takiego leśnego savoir-vivre'u. Nie rozpalamy ognisk w lesie, w miejscach do tego nieprzeznaczonych. W każdym lesie znajdziemy takie miejsca odpoczynku, parkingi leśne, na których są wyznaczone miejsca na ognisko i tam możemy rozniecić ogień. Pamiętajmy, że rozniecenie ogniska w środku lasu, zwłaszcza w lasach iglastych, gdzie jest bardzo gorąco latem, gdzie poziom wilgotności ściółki równa się wilgotności kartki papieru, to jest droga do nieszczęścia, czyli do dużego pożaru lasu. A w ślad za tym to jest ogromne zagrożenie dla zwierząt, nie tylko tych dużych, ale również tych mniejszych, które żyją w ściółce leśnej. No i oczywiście dla nas, bo pożar w takich warunkach rozprzestrzenia się bardzo szybko. To, co nas, leśników, bardzo boli, nie ukrywam, to oczywiście śmieci w lesie. I to nie tylko te, które przyjeżdżają do nas na ciężarówkach samochodów, bo takie się niestety zdarzają. Ale dużym problemem jest również taki pojedynczy odpad, śmieć, butelka, która została wyrzucona przez nas w trakcie wędrówki po drodze leśnej czy jakimś szlakiem turystycznym. Ktoś musi po prostu tam pójść, tą butelkę zabrać, a to jest bardzo, bardzo czasochłonne. No i oczywiście ja wychodzę z założenia, że jeżeli idziemy do lasu i mamy w plecaku butelkę pełną wody, to tym bardziej po wypiciu tej wody taką butelkę leciuteńką już możemy zabrać. Kolejna rzecz, zwierzęta w lesie. Nasi domowi pupile, czyli mam tutaj na myśli przede wszystkim psy. Jak najbardziej tak. Wędrówki z psami po lasach są niezwykle ciekawe, wesołe, ale pamiętajmy zawsze, że pies powinien być na smyczy. Dlaczego? Podwójne bezpieczeństwo znowu. I dla zwierząt leśnych, no i oczywiście dla naszego pupila.
Musimy pamiętać o tym, że nawet najbardziej leniwy, taki kanapowiec w zetknięciu z lasem, z zapachem dzikich zwierząt może się wpuścić w pogoń za takim zwierzęciem. Wówczas niepotrzebnie stresują się sarny, dziki, które takie zwierzę goni, nasz domowy pupil, ale często może zdarzyć się również tak, że on oddali się na tyle daleko, że zniknie nam z oczu i po prostu do nas nie wróci. Przyznam szczerze, że niejednokrotnie odbieramy takie telefony dotyczące zaginięć zwierząt i prośby o pomoc w ich odnalezieniu. W związku z tym pies tak, ale zawsze na smyczy. To, co jest również niebezpieczne w lasach, to wjazd samochodami, motorami, kładami na drogi leśne, które, pamiętajmy, są objęte zakazem wjazdu. Szczególnie niebezpieczne są motory i kłady, bardzo popularne w ostatnim czasie, których użytkownicy wjeżdżają sobie beztrosko na szlaki turystyczne, czyli te miejsca, którymi poruszają się bardzo często turyści piesi, ale również rowerzyści. Zetknięcie z takim rozpędzonym kładem może się skończyć tragicznie i o tym bardzo często zapominają ci, którzy do lasu motorem czy kładem wjeżdżają. Maj, czerwiec to moment pojawiania się na świecie młodych zwierzaków, czyli młodych saren, młodych dzików, ale również okres lęgów, a właściwie wylęgania się i dorastania ptaków. Jeśli na drodze naszej wędrówki spotkamy małą sarenkę ukrytą gdzieś w trawie i wydaje nam się, że ona jest bardzo biedna i ona potrzebuje naszej pomocy, nie, porzućmy takie myślenie. Taka sarenka ukryta w lesie, w trawie, ona po prostu oczekuje na swojego rodzica, na swoją matkę. Pamiętajmy, że mama sarna musi chociażby nawet coś zjeść, więc zostawia takie zwierzę na chwilę. Sarenki, w ogóle zwierzęta są najczęściej pozbawione zapachu, te młode, po to, żeby przede wszystkim nie wabić drapieżników. W związku z tym nie podchodzimy, nie dotykamy, nie głaskamy, a już na pewno nie zabieramy do domu, bo po pierwsze jest to niezgodne z prawem, a po drugie wcale nie ratujemy takiego zwierzęcia. Robimy mu ogromną krzywdę, ponieważ to, co zaserwujemy do jedzenia takiemu zwierzęciu, ono kompletnie nie będzie odpowiadało temu pokarmowi, które dostaje od matki. I najczęściej, mówiąc fachowo, zabranie takiego zwierzęcia do domu kończy się jego upadkiem, czyli po prostu śmiercią. No nie wyobrażam sobie też sytuacji, kiedy jednak mimo wszystko udaje nam się odchować taką małą sarenkę, która po kilku miesiącach staje się koziołkiem, czyli samcem sarny. Pamiętajmy, że instynkt ten naturalny w zwierzęciu zawsze się odezwie i kozły dorastając potrafią być po prostu agresywne. W związku z tym też nie wyobrażam sobie prowadzenia takiego koziołka na smyczy, na przykład po osiedlu. W związku z tym tych zasad przebywania na terenach leśnych, takiej kultury przebywania na terenach leśnych jest sporo, ale one są naprawdę bardzo łatwe do zapamiętania. I gdy będziemy je wszyscy przestrzegać, to taka wyprawa do lasu, wędrówka będzie dla wszystkich przede wszystkim bezpieczna, a jednocześnie naprawdę relaksująca.
Co należy zabrać ze sobą do lasu?
No przede wszystkim dobry nastrój, bo idziemy na fajną wycieczkę, no i oczywiście odpowiednio spakowany plecak. Co powinno znaleźć się w plecaku? Na pewno prowiant, na pewno jakiś napój, woda, jeżeli jest gorąco, jest to upalny dzień, pamiętajmy o napoju. No i cóż, telefon. Zabierzmy mimo wszystko telefon z naładowaną baterią, bo on może się przydać w sytuacji, gdy będziemy chociażby nawet potrzebowali pomocy. Co jeszcze powinno się znaleźć w plecaku? Może jakaś fajna mapa albo przewodnik, jeżeli idziemy do takiego lasu, który jest nam nieznany, czyli to nie jest las przy domu, tylko wyjeżdżamy na wycieczkę gdzieś dalej. Warto najpierw zapoznać się z tym lasem, do którego jedziemy, jakie to jest nadleśnictwo, jakie są ciekawostki, a o tym, co ciekawego znajduje się w polskich lasach, mówi na przykład portal czaswlas.pl. To jest bardzo fajna strona internetowa, na której można znaleźć informacje o różnych ciekawostkach, ale również o szlakach turystycznych, o miejscach parkingowych, gdzie możemy zostawić samochód i miejscach noclegowych, w których możemy zatrzymać się, jeżeli planujemy dwu-, trzydniowy wyjazd.
Co zrobić, jeśli w lesie zgubi się pies?
Pies zawsze powinien być na smyczy. Jeżeli natomiast zginie nam pies w lesie, poczekajmy, nawołujmy go po prostu po imieniu i poczekajmy, aż do nas wróci, aż uda mu się usłyszeć. Jeżeli nie osiągniemy tutaj rezultatów w postaci powrotu pieska, no to wówczas chyba pozostają nam jakieś ogłoszenia, które będą informowały o tym, że pies zginął, że bardzo tęsknimy, bo wiadomo, że będziemy tęsknić, z numerem telefonu do kontaktu. Można również próbować dzwonić do nas, do leśników, i takie telefony bardzo często zdarzają się, zwłaszcza latem, z informacją, że zginął pies, czy pomożemy w odnalezieniu. Osoby zostawiają nam numery telefonu do kontaktu, bo wiadomo, że my jesteśmy częściej w lesie i szansa na spotkanie takiego psiaka jest dużo większa niż podczas takiego sporadycznego wyjścia w celu jego znalezienia.
Co zrobić, gdy zgubimy się w lesie?
Przede wszystkim nie panikujmy. Z każdej sytuacji i również z lasu jest zawsze wyjście. Jeżeli mamy przy sobie telefon naładowany i mamy zasięg, możemy oczywiście powiadomić znajomych albo w skrajnych przypadkach służby, czyli numer 112, że zgubiliśmy się w lesie. Jak zrobić to precyzyjnie, zaraz powiem, ale jeżeli nie mamy telefonu, po prostu stańmy spokojnie i nasłuchujmy. Być może uda nam się usłyszeć odgłos przejeżdżających samochodów pobliską drogą albo odgłos jakiejś miejscowości i wówczas w tym kierunku po prostu spokojnie podążajmy. Najgorsze, co można zrobić, to po prostu wpaść w panikę. Jeżeli mamy przy sobie telefon, polecam zainstalować aplikację Bank Danych o Lasach, o której dzisiaj rozmawialiśmy. Wówczas bardzo precyzyjnie będziemy mogli wskazać osobie przez nas informowanej, w której części lasu jesteśmy. Oczywiście musimy też wiedzieć, na terenie jakiego nadleśnictwa się znajdujemy.
Pomocne przy naszych poszukiwaniach w lesie będzie na pewno informacja dotycząca słupka oddziałowego. To jest taki tajemniczy kamień, który na pewno każdy z Was widział w lesie, na którym umieszczone są cyfry albo numery. To są numery tak zwanych oddziałów. Jeżeli wiemy, na terenie jakiego nadleśnictwa się znajdujemy i podamy numer sczytany ze słupka oddziałowego, wówczas bardzo szybko zostaniemy odnalezieni. To jest na pewno bardziej precyzyjna informacja niż podawanie takiej informacji, że jesteśmy przy dużym kamieniu albo pięknym drzewie, bo w lesie jest to żadna informacja.
Jak powinniśmy się zachować, jeżeli na naszej drodze napotkamy dzikie zwierzę?
Przede wszystkim ucieszyć się z tego faktu i na spokojnie obserwować to zwierzę. Nie pędzimy za takim zwierzęciem, nie próbujemy do niego blisko podchodzić, żeby go po prostu nie stresować. Cieszmy się jego widokiem, a jeżeli na naszej drodze spotkamy na przykład dzika, lochę, która prowadzi młode, to pamiętajmy, że ta zasada jest szczególnie wówczas ważna, czyli nie próbujemy podążać za lochą, nie próbujemy głaskać, łapać warchlaków, bo locha bywa wówczas niespokojna, czyli z daleka obserwując takie zwierzę, wycofajmy się powolutku. Ja od razu tutaj może odczaruję złą sławę wilka. Bardzo często ostatnio padają pytania o to, czy w naszych lasach są wilki. Tutaj naszych podszczecińskich. Tak, potwierdzam. Pojawiają się tutaj osobniki wilków, czasami i najczęściej są to pojedyncze osobniki, które sobie przechodzą pomiędzy kompleksami leśnymi. Czy należy bać się wilka, tak jak czerwony kapturek? Nie. Wilk początkowo może przyglądać nam się bacznie, ponieważ wilki widzą monochromatycznie, czyli one zanim dojdzie do nich nasz zapach, ten kształt nasz widzą może niewyraźnie, zwłaszcza z daleka. Wówczas będą przez dłuższy czas stały i przyglądały się nam, co nie znaczy, że one szykują się do ataku. Stójmy spokojnie i cierpliwie, pozwólmy zwierzęciu oddalić się albo powolutku sami wycofajmy się, tak jak już powiedziałam, nie próbując wilka dogonić. I jeszcze bardzo ważna zasada, o której już dzisiaj wspominaliśmy, czyli psy w lesie. Dlatego ważne jest trzymanie psów na smyczy, żeby nie dochodziło do sytuacji, kiedy pies napotka na swojej drodze na przykład stado wilków. Wówczas może być różnie. Wilki mogą go potraktować jako intruza i mogą spowodować, że zwierzę będzie przez nie zaatakowane. W związku z tym cieszmy się widokiem zwierząt, ale nie dotykajmy, nie zbliżajmy się.
Co trzeba zrobić, gdy widzimy ranne zwierzę?
Jeśli w czasie naszej wędrówki zdarzy nam się, że spotkamy ranne zwierzę albo zauważymy, że gdzieś w pobliżu leży ranne zwierzę, po pierwsze nigdy się nie zbliżamy. Nie podchodzimy, nie próbujemy udzielać pomocy, po prostu my się na tym nie znamy. Poza tym ranne zwierzę może być niebezpieczne. Pamiętajmy, że takie zranienie może wiązać się z bólem, a zwierzę w tym momencie, kiedy odczuwa ból, może być nieobliczalne i zrobić nam krzywdę. No i oczywiście nie wzywamy pogotowia, to jest oczywiste, nie dzwonimy do żadnej kliniki weterynaryjnej, Możemy spróbować skontaktować się z jakimś centrum rehabilitacji dzikich zwierząt. Informacje o takich centrach, które znajdują się na terenie kraju, są dostępne na stronie na przykład Generalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska.
Czy są jakieś jadalne owoce w lesie? Jeśli tak, to jak je rozróżnić?
Oczywiście las jest pełen owoców i niektóre z nich są oczywiście smaczne i jadalne. W lesie możemy znaleźć w runie na przykład jagody, czyli borówki. Możemy znaleźć poziomki, które są oczywiście niezwykle smaczne i możemy się nimi poczęstować, ale mamy również maliny i jeżyny. W lesie rosną również takie rośliny, które możemy zbierać po to, żeby zaparzyć sobie na przykład herbatkę. Herbatka lipowa jest niezwykle smaczna. Niektórzy zbierają młode pędy sosny, z których robią syropy, które są idealnym naparem, takim syropem na kaszel. Więc jak najbardziej można z tej leśnej spiżarni częstować się przysmakami. Musimy tylko pamiętać o tym, że nie wszędzie takie owoce, czy na przykład grzyby możemy zbierać. Zbiór grzybów czy zbiór takich owoców jest niemożliwy na terenie na przykład rezerwatów przyrody czy w parkach narodowych i o tym musimy pamiętać. Oczywiście jesienią w polskich lasach królują grzyby i tutaj mamy mnóstwo osób, które odwiedzają na przykład Puszczę Bukową w poszukiwaniu wspaniałych prawdziwków czy podgrzybków. Pamiętajmy, że wybierając się do lasu zbieramy tylko te grzyby, które dobrze znamy. Od tego są atlasy, od tego jest również mnóstwo doświadczonych osób, grzybiarzy, którzy podpowiedzą, które grzyby są jadalne, które nie. Dlatego że niektóre spośród nich są na tyle toksyczne, że mogą spowodować problemy zdrowotne. Zapewne wszyscy słyszeli o muchomorze sromotnikowym, który jest niezwykle toksyczny i może powodować nawet zgon. W związku z tym zbieramy tylko te owoce i te grzyby, które dobrze znamy.
Czy można grillować i palić ogniska?
Ale tylko w miejscach wyznaczonych. To jest bardzo ważne, żebyśmy zapamiętali tę zasadę. W lasach istnieją takie miejsca jak to, w którym dzisiaj jesteśmy, gdzie są wyznaczone miejsca na ognisko, które są odpowiednio zabezpieczone i w takim miejscu można rozniecić ogień i można również postawić grilla. Natomiast nie robimy tego poza tymi miejscami, czyli nie idziemy do lasu po to, żeby w środku, nie wiem, rozbić namiot i zrobić ognisko, bo to stwarza ogromne zagrożenie pożarowe i łączy się oczywiście z pożarami lasów, które są jedną z najbardziej, powiedziałabym, przykrych historii, jeżeli chodzi o życie lasu. Takie miejsca jak to, w którym dzisiaj jesteśmy, mają specjalne zabezpieczenia przeciwpożarowe. Jeżeli się rozejrzymy, to jest wykonany tak zwany pas przeciwpożarowy, który chroni przed ewentualnym wydostawaniem się ognia z takiego paleniska na zewnątrz. Więc odpoczynek i ognisko w lesie w takim miejscu wyznaczonym jest na pewno bardzo fajną formą relaksu, ale pamiętajmy, żeby robić to zawsze zgodnie z prawem i z poszanowaniem przyrody i lasu.
Co zrobić, kiedy widzimy, że coś się tli, że z tego może być pożar?
No oczywiście bardzo szybko musimy zawiadomić odpowiednie służby, czyli Straż Pożarną. Ja przypomnę tylko numer telefonu 998 albo numer 112, który służy do szybkiego powiadamiania odpowiednich służb, które będą mogły zareagować. W Lasach Państwowych istnieje bardzo rozbudowana sieć tak zwanych dostrzegalni przeciwpożarowych i systemów monitorowania lasów. W związku z tym taki pożar, dym odpowiednio wcześniej wykryty czy przez nasze służby, czy przez osoby, które zgłaszają, oczywiście zapobiegnie tej tragedii leśnej, jaką są te rozległe niekiedy pożary, które są bardzo niebezpieczne, zwłaszcza w tych drzewostanach, w lasach iglastych.
Co zrobić po powrocie do domu?
Po powrocie do domu z wycieczki do lasu polecam przede wszystkim wziąć kąpiel i obejrzeć się, czy przypadkiem nie przynieśliśmy ze sobą jakiegoś gościa. Gościa, czyli na przykład kleszcza. Jak wiemy, kleszcze są nieodłącznym elementem każdego lasu, w związku z tym musimy się liczyć z tym, że możemy, jak to mówi się potocznie, złapać takiego kleszcza. W związku z tym oglądajmy się, wykąpmy, a w przypadku, jeżeli takiego kleszcza znajdziemy wbitego w nasze ciało, w skórę, pamiętajcie, nie smarujemy go masłem, nie gnębimy go żadnym tłuszczem, bo to spowoduje skutek odwrotny od zamierzonego. Ten kleszcz wcale nam ze skóry nie wyjdzie. Kleszcza usuwamy, łapiąc go bardzo blisko skóry pęsetką albo specjalnym urządzeniem i wyciągając go. Jeżeli wiemy, że nie poradzimy sobie z tym problemem, po prostu pojedźmy do lekarza, który zrobi to bardzo fachowo.
Mamy nadzieję, że nasza leśna wycieczka rozwiała Wasze wszelkie wątpliwości i że dzięki pomocy pani Lidii Kmiecińskiej z Nadleśnictwa Gryfino znaleźliście wraz z nami odpowiedzi na nurtujące Was pytania. Pamiętajcie, że las jest także domem, który powinniśmy szanować, a czyste powietrze daje po prostu życie. Życzymy Wam bezpiecznych wakacji, udanego wypoczynku i niezapomnianych przygód. Alicja Gałecka, do zobaczenia.